Siema, w dzisiejszym odcinku sobie obejrzycie, jak grałem z kolegą Chudym. Co się działo, to musicie koniecznie zobaczyć, bo działo się bardzo dużo rzeczy. Trochę troll rzeczy, trochę śmiesznych rzeczy, trochę poważnych, PvP i tak dalej. Dlaczego to mówię jako takim wstępniaku? Ponieważ nie skończy się to tylko na jednym odcinku, będzie to dłuższa seria, więc zostaw w tym momencie subskrypcję, like and share of the top! Także zapraszam, nie przedłużając, na odcinek już teraz.
Ja długo grałem z tym plecakiem, o pełny meczek, z tym plecakiem, co zrzuca z ciebie TT.
Trzymaj. No, tak leszcze.
No, te kleszcze. Bardzo długo z nim grałem.
No tak.
A, i wioskę mamy po drugiej stronie, jak na złość. Jak to ten klucz. Klucz do wioski Błękitnej Bramy, no.
No to luzik, no. No bad, tak szczerze mówiąc. A, ten. Oj. <laughs> Koniec mapy tutaj.
Aha.
Ja generalnie nie lubię tutaj.
Nie lubisz fortu?
Nie lubię tych fortów, no.
No to też w zależności. Czasami posypnie fajnie, a czasami to, bo właśnie mój znajomy, on wiesz, tutaj i pierwsze co jak fort mówi, lecimy robić, lecimy robić.
No, masz tutaj już oliwki masz.
To skrytkę ominąłeś.
A masz, zagadałem.
Ale ciężka amunicja, dwa zwykłe bandaże.
Masz tutaj oliwki. To ci pozbieram, potem dam.
O, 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 o.
No tam, przed nami. A, to flara poleciała nawet, okej.
Oni się prują tam. Druga.
O. O.
Trzecia.
No dobra, teraz to mnie kusi, stoi w miejscu.
No to co? To te stoi w miejscu, no.
Lecę od prawej.
Iść od lewej, czy podnosi go? Poleciał?
O, nice.
Czyli czwarta to była, tak?
Nie
Nie, jeszcze jeden. Za kamieniem?
Aha, aha.
Nie ma granatu żadnego.
Dostał, dostał, dostał.
To wjeżdżamy.
Za smokiem leci.
Do zera, do zera jest. Ładnie.
No i nice.
Pięknie.
Ciekawostka. Jak jest smoke, a ja już go trafiłem z granata i tak dalej, ja i tak, i tak jego posturę w smoku widzę.
A. No, no. No kolega był na darmówce, ale oliwki mi dał. <laughs>
No i super.
No i tam u góry jeszcze mamy dwóch, tak? Do zlutowania.
Tak, tak, no.
No i pięknie.
No i o to chodzi, no.
Musi być ta adrenalinka.
<laughs> Dokładnie.
<laughs>
Nie zawsze musisz być friendly. No, nie darmówki byli, jako tako.
Ten nie, ten już miał Torro trójkę.
No to ten miał Renegata. Coś piznęło, ale to ricochet był. A, i wychodzą w ogóle za nami.
No to no, tam kolejna flara. A masz czego czwartego?
No tak. Dotykałeś każdego.
No i ładnie. Nie.
Tutaj masz. Czekaj.
O, tutaj jest.
O, no właśnie tutaj.
A to też expa dostaje, tak?
Tak.
Oj, to 500. O.
Weź sobie, bo ten plecak, no. To ten też lubię sobie nosić.
Mm? Nie, on też fajny.
Chcesz coś? To znaczy przykładowo kowadło, trójkę? Mogę dać.
Nie, bo ja mam ten. Schematy, chyba schemat mam na kowadło.
No to weź sobie Renegata, ale to jest jedynka.
Renegaty to zbieram. <laughs>
No, spoko.
Nie wiem czemu, ale mi się tak, no bardzo przyjemnie gra tą bronią. Lubię nią grać.
No i jest przyjemna, tak. No więc...
Jeszcze mówię, jak ta kolba lekka wleci, albo ta, co mi dałeś ten schemat, tak to jest ta?
No, no.
Chyba na tej, no i mua, magazynek trójeczka do tego, jeszcze tłumiczek trójeczka jakby był, kurczę. Miód na moje oczy.
No tak. O, pod nami typy są. To tak powiem.
Nie widzę. A widzę.
Rocketeer Husk, down there.
Strzelamy?
Niech sobie otwiera i strzelamy.
Raider, over there.
Zobaczył nas.
Leży, leży.
No i pięknie. <laughs> A, teraz lobby psujemy? <laughs>
Trochę tak. <laughs> Ale sami się strzelali. Guys?
No właśnie, pierwszy strzelił do nas.
Buongiorno, buongiorno.
<laughs> O, to już nie była darmówka. Ferro czwórka.
Some medium ammo.
<laughs> Torba wraca, dało.
I have a Renegade.
<laughs>
I zszywacz dwójeczka.
Listen, an augment.
Masz plecak sobie schowaj to, bo można to ładować w plecak.
Też miał wersję drugą plądrowania.
Some medium ammo.
Masz tu dużo ammo do
Tam miałeś dużo żółtych też. A do Renegata to ja mam 160 chyba starczy.
No, to ja sobie wezmę. To na to raczej mogę machnąć, no chyba że ciężar masz słaby, no to później.
Czekaj. 66 na 80 kilo mam.
O, to się da.
I have a Venator.
Czekaj, to też mogę wyrzucić.
Venator, here.
Muszę miejsce troszkę porobić. O, dziękuję.
Co? To takie buty, moje kochane.
Dobra, tego machnąłem, tamtego. No to już początek meczu i 4 osoby, bye bye.
Jeżeli ktoś naprawdę coś potrzebuje, btwADO jest. Może oliwki wrzucam.
I've got some olives.
BtwADO po prostu organizuje to ja. Nie.
3 wyrzuciłeś, tak?
A, no.
No i mam 5, pa jednej brakuje. No jak na złość. A ty, defibrylator tu leżał.
Podaj sobie broń. A.
No. Na ziemi wyrzuciłeś chyba.
Tak. Plecak tobie też ten, no, tą trójkę wyrzuciłem.
Tak, tak, mam. Mam trójkę i mam tą dwójeczkę. I dwa sloty tylko wolne.
Ja się nauczyłem, to tak jak widać, że ja sobie po lewej trzymam to nie te bronie, że ja szybko sobie podmieniam, nawet strzelając się, że jak wypruję ammo, co nie?
<laughs> Nie, dobra. No. No, no.
Albo wiem, że dojeżdżam, od razu <laughs> sobie szykuję na dojazd czy coś i chłopy są naprawdę wkurwieni, bo ja ze czterech różnych broni potrafię strzelać.
No, no. Aha, i sobie zamieniasz, tak, pyk, pyk, pyk.
<laughs> No tak. No, także wcale łatwo nie mają.
Gdzie idziemy? Jaki plan? <laughs>
<laughs>
Nie, widziałem, koleś właśnie chyba na 2T leciał. Te burze chyba.
Dlatego cały czas mówię, że ja jestem miły, lubię grać miło, ale agresywnie też potrafię.
Mm. Nie, no to chodzi o to. No extraction shooter to nie jest Minecraft.
Możemy wyjść, słyszysz? Możemy wyjść, skoro mamy i tak, i tak full stuff.
Head home at the forest air shaft.
I możemy sobie wrócić.
Co, wejdziemy jeszcze raz, co nie?
Tak, dokładnie. Bo i tak tak ładnie wyszło. Byłem 6 trupa, 6 trupów zrobiliśmy, pełne plecaki. Dobry run.
Nie. 3 bronie dodatkowe, no dwie w sumie, bo te ferro to do rozłożenia będzie szło pewnie. Czwórka.
No. I nawet dał kolega Renegata czwórkę.
<laughs>
Ja jestem happy.
No czwórki to sam sobie już nie odmówię.
Tak, czwóreczka to...
<laughs> No niby strzelili, co nie? Ale tak naprawdę strzelili do tego.
On strzelił chyba do tego arka.
Tak. Ale uznajmy to, że strzelili do nas.
Ogień zaporowy był.
Dokładnie tak.
No w końcu strzał poleciał obok naszych głów, tak? No.
No tak, no właśnie. Trzeba było się bronić.
Skąd ja mogłem wiedzieć, czy on strzela do niego, czy do mnie i nie trafił?
Dokładnie. A jeżeli się spodobał odcinek, to oczywiście zapraszam na kolejny. Już wkrótce będzie, także zostaw w tym momencie subskrypcję, like and share of the top, czy podbijać rynek YouTube. Także serdecznie zapraszam i oczywiście też zapraszam na Discord HG Armageddon. Tam znajdziesz mnie oraz innych graczy, z którymi będziesz mógł sobie pograć, porozmawiać i spędzić miło czas. Link będzie w opisie, serdecznie zapraszam i do zobaczenia. Ela.